Często się mówi o tym, żeby być sobą, żeby poznać siebie. Ale czy tak naprawdę poznając siebie, poznajemy swoją historię, bardziej ją rozumiemy i w pewnym momencie wszystko sprowadza się do naszego dzieciństwa, przynajmniej w teorii psychodynamicznej, w tych modelach psychoanalitycznych. Możemy nieustannie drążyć swoją historię przez parę, paręnaście lat i dochodzić do jeszcze głębszych poziomów zrozumienia, do jeszcze głębszych poziomów czasami abstrakcji albo prostoty, w zależności od tego, z kim i jak prowadzimy ten proces. Możemy też poznawać siebie poprzez prowadzenie dziennika. Ta opcja jest już bliższa mojemu sercu i wydaje się bardziej efektywna, bo w dzienniku spisujemy codziennie to, czego doświadczamy, za co jesteśmy wdzięczni, albo nasze przemyślenia z danego dnia, a później możemy to przeanalizować. Możemy też poznawać siebie na podstawie naszych pragnień i wartości, na podstawie naszych ról i tego, jacy chcemy być. No i właśnie przechodzimy do drugiej rzeczy, bo jedni mówią poznaj siebie, a inni mówią stwórz siebie, zbuduj siebie. Zamiast wypuszczać cały czas aktualizację swojej osoby, to twórz nowe wersje. Pytanie tutaj się pojawia, na ile te wersje są nowe. Na ile ta nowa wersja mnie jest inna. Zaraz nowy rok, nowy rok, nowy ja. Ale czy naprawdę możemy się odłączyć od przeszłości i zbudować siebie na nowo? Do jakiego stopnia możemy siebie tworzyć? I na ile jest to potrzebne? I co w ogóle znaczy to siebie? Te tematy chciałbym dzisiaj pokrótce razem z Tobą eksplorować. Ja nazywam się Michał Doroszczyk, a to jest podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Odcinek trzeci. Zapraszam. Zacznijmy od przywitania oddechu w ciele. To znaczy poczuj swój oddech. Poczuj, jak oddychasz świadomie czy półświadomie, jak powietrze porusza się przez twój nos, przez twoje gardło, przez twoją klatkę piersiową i brzuch. Poczuj, jak napełniasz się powietrzem z wdechem i rozluźniasz ciało z wydechem. Skup swoją uwagę w ciele i na oddechu podczas słuchania tego podcastu czy oglądania wideokastu na YouTube.
A tymczasem poznawaj siebie. Właśnie to jest jedna z tych metod, które są mi bliskie na poznanie siebie. Kiedy skupiasz się na swoim oddechu, to skupiasz się na sobie. Oddech jest siłą życia. Niektórzy kojarzą go z praną, z energią, z chi, z duchem, z eterem lub z innymi określeniami. Cały czas staraj się mieć kotwicę w sobie na oddechu. Albo po prostu to rób. Oddechem według pranayamy, według jogi można leczyć. To jest jeden z sekretów samouzdrawiania, autoregulacji ciała. Ale kiedy skupiasz się na oddechu, skupiasz się na swoim ciele, czyli skupiasz się na sobie. Ciało było wielokrotnie negowane jako punkt odniesienia, gdzie można zgłębiać siebie. Ciało było uznawane za próżne. Czy tak jest? Buddha powiedział, że są dwie drogi do medytacji. Jedna to po prostu usiąść i medytować, a druga skupić się na oddechu i odczuciach z ciała. Czy nie jest ciekawe to, że Kartezjusz kiedyś powiedział: myślę, więc jestem. A potrafisz momentami nie myśleć, a dalej jesteś. Czy to nie jest część ciebie? Jeżeli nie myślisz, to kto wtedy jest? To właśnie ty. To właśnie to głębsze siebie. To jest to angielskie self. Głębsze ja. Kiedy mówimy o sprawach, które bardziej czujemy kinestetycznie, o świadomości interoceptywnej, jakby powiedziała nauka, niektóre opisy wymykają się, wymykają się słowom. Nie chodzi tutaj o jakąś nadmierną duchowość. Bardziej chodzi o zwykłe opisy doznań, bo kiedy chcemy mówić o tym, co czujemy, zaczynamy mówić o emocjach. A kiedy skupimy się na doznaniach, poznajemy siebie głębiej. Na przykład czuję napełnianie się i rozluźnianie. Czuję ciągnięcie w prawej nodze i luz w lewym barku. Zacznij poznawać siebie poprzez poznawanie swojego ciała. To jedna z dróg. Kiedy eksplorujesz siebie, eksplorujesz to, jak się czujesz. Dokładnie to mam na myśli, mówiąc, jak się czujesz. Jak czujesz siebie, czyli swoje ciało i to głębsze ja.
Kiedy to robisz, często pojawia się ocena. Tak nie powinno być, mój oddech jest za płytki, za szybki, za wolny, za głęboki. Czy robię to dobrze, czy robię to źle? Jednym z elementów, które pomogą ci dotrzeć do siebie, a przez to do tego, co jest dla ciebie w życiu najważniejsze, jest wyzbycie się tych ocen. Wyzbycie się w takim sensie, że po prostu jest jak jest. A to, tego możesz doświadczyć tylko będąc tu i teraz. Po prostu będąc. Nie skupiając się na tym, jak powinno być, jak może być. Jaki, jaka jestem dla świata i wobec świata. Chociaż to też jest ważne, ale to jest drugi, drugi aspekt bycia. Pierwsze bycie, które jest najważniejsze, moim zdaniem, to jest bycie w tu i teraz, bycie w sobie. Nawet kiedy to mówię, robię krótkie przerwy, żeby wrócić do siebie. Żeby nie dać się pochłonąć całkowicie dla świata zewnętrznego. Żeby nie dać się rozpuścić w strumieniu myśli, emocji, zachowań. Bo prawdziwą wolność masz w sobie. Prawdziwe szczęście, prawdziwe poczucie sensu. I teraz przechodzimy od tego odkrycia, którym jest głębsze ja, do tego, jaki jestem wobec świata i dla świata. Tutaj wchodzą struktury osobowości, struktury ego, role społeczne, które możesz już kreować. Ale kiedy masz zakotwiczenie głębokie w sobie, na początku w swoim oddechu, później w ciele, w ciele wewnętrznym, w głębszym ja, gdzie ta głębokość nie ma granicy. Możesz schodzić cały czas głębiej i głębiej. Kiedy masz to zakotwiczenie w sobie, wtedy budujesz inną jakość bycia swojej osobowości, swojego ego. Wtedy budujesz inną jakość osoby, którą reprezentujesz poprzez swoje imię i nazwisko i role społeczne. I wtedy wchodzi coś takiego jak autentyczność. Możesz autentycznie wyrażać swoje myśli, uczucia i zachowania. I nie czujesz się przez to skrępowany, skrępowana, a zarazem poruszasz się cały czas w obszarze norm społecznych, nie kłócąc się z tym. A chyba o to nam chodzi. Żeby czuć się dobrze w swoim życiu i czuć się dobrze w swoim ciele. Czuć się.
I tego Ci życzę, żeby poprzez praktykę oddechu, mindsetu i medytacji i słuchanie też tego podcastu Twoje życie stało się głębsze na tyle, na ile tego chcesz i potrzebujesz w danym momencie, oraz szczęśliwsze. Podsumowując, od zwykłego ćwiczenia, którym jest obserwacja oddechu i które jest obecne w wielu praktykach medytacyjnych, przywitanie oddechu, obserwacja oddechu, przywitanie oddechu w ciele, przechodzimy do tego, jak tworzymy się wobec świata i dla świata. Hmm. Dlatego, że kiedy masz solidną podstawę, to możesz wzrastać naprawdę wysoko i osiągać to, czego naprawdę chcesz. Jeżeli twoją główną motywacją jest wyjście z dołka albo wspięcie się na jeszcze wyższy szczyt, to i tak trzeba zacząć od tego, żeby zakorzenić się w, głęboko w sobie. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Ja nazywam się Michał, a ty, jeżeli ci się podobało, daj znać w komentarzu i podziel się tym z innymi. Cześć.